Witam serdecznie, dziś zrobimy sobie dżem z czerwonych porzeczek. Ja porzeczki już mam opłukane, mam obrane z szypułek. I teraz do tych porzeczek, to jest naprawdę bardzo prosty przepis, dodajemy 600 gramów cukru. Porzeczka jest kwaśna, więc też ta słodycz jest tu potrzebna. Dodatkowo cukier konserwuje bardzo mocno, więc dodaję tutaj 600 gramów. Muszę to teraz wymieszać. No i teraz tak, owoce mi chwileczkę odstały. Ja sobie teraz od razu przeleję do takiego wyższego garnka.
Kalka. Kalka.
Można było to od razu zrobić w tym garnku, w sumie nie trzeba było do miski, no ale to nic. No i zawsze się robiło tak, że po prostu gotowało się to i później przecedzało przez sito. Ja dzisiaj zrobię inaczej. Po prostu wszystko zblenduję na gładką masę i wtedy to będę dopiero odparowywał. Ale musi być to idealnie gładka masa, tak żeby te pestki po prostu też były zblendowane. No i ja już teraz skończyłem blendowanie. Słuchajcie, to już jest fajne, dosyć gęste. Jak widzicie, wszystkie pestki są bardzo ładnie zblendowane. Teraz stawiam to na gaz, niech to się zagotuje i później gaz zmniejszę i powolutku będę odparowywał to. Zaraz Wam pokażę. No i zobaczcie, ja to już teraz podgrzewam. To jest na razie takie letnie, już zaczyna parować. Jak tylko zacznie to bulgotać, to przeniosę na mniejszy palnik, na słabszy po prostu i powolutku, powolutku będę to gotował, ale pamiętajcie, żeby to cały, no może nie cały czas, ale co jakiś czas mieszać, żeby to po prostu nie przywarło do dna garnka. Tak to wygląda teraz. No i jak już to będzie w takiej fazie, żeby nakładać do słoików, to znowu Wam to pokażę i powiem Wam mniej więcej, ile czasu to gotowałem lub odparowywałem. No i teraz tak, zobaczcie, zrobiłem sobie tutaj taką próbę na zimnym talerzu, tak najlepiej zróbcie, wtedy jak Wam się to stężeje, to wiecie, że już jest gotowe. <laughs> Zrobiłem kilka prób, to już jest dla mnie gotowe. I jak to Wam stężeje na tym talerzu, no to już wiecie, że to jest ok, że możecie to nakładać do słoików. Tak to konsystencja to taka, tak to wygląda. Nie wiem, czy to dobrze widać. No coś tam widać w tym garnku. A może teraz będzie lepiej. Takie ciemne się to zrobiło. Odparowywałem to godzinę. Dobrą godzinę. Teraz nadal mi się to podgrzewa, ale już nalewam do słoików. I zobaczcie, jak to wygląda. To jest teraz lejące, bo jest bardzo gorące, ale to wszystko się stężeje.
I już od razu do następnego słoika. A ten słoik zakręcam, mocno zakręcamy i do góry dnem. I tak wszystkie napełniamy. Obracamy do góry dnem. Można przykryć też ręcznikiem, żeby wolniej traciły temperaturę. I tak najlepiej do drugiego dnia zostawić, żeby po prostu zaciągnęły się wieczka, słoiki ostygły i będzie super. Jeżeli macie tak, że po prostu lałem to przez lejek, ale ubrudziło się tutaj, no to trzeba to wytrzeć. I jak widzieliście, zblendowałem to sobie i mam fajny dżem i nie muszę nic tutaj, wiecie, kombinować z żadnymi sitkami, bo jakby to tylko było 2 kg, gdybym miał tu z 8 kg, no to by było trochę grzebaniny, więc nie ma sensu zblendować, odparować, dodać cukier i cieszyć się pysznym dżemem zimą. Można też zrobić wersję z mniejszą ilością cukru i wtedy zamiast żurawiny można podawać taki dżem. To jest świetna sprawa, naprawdę. No, ja na tym dzisiaj film kończę. Serdecznie Was pozdrawiam. No i do zobaczenia. Ja tutaj jeszcze wyciągnę może z półtora słoika tego dżemu. Jak Wam trochę zostanie, odłóżcie sobie do miseczki, włóżcie do lodówki. Na pewno dzieciaki to zaraz spałaszują z naleśnikami. Musicie wiedzieć też, że dżem z czerwonej porzeczki no jest kwaśny. Jest specyficzny, także jak będziecie robili naleśniki, to takie bardziej słodkie. Chociaż moje dzieciaki lubią rzeczy kwaśne, więc im bardzo smakowało to, zanim jeszcze zacząłem to gotować, więc dla moich dzieciaków jest to super. Wszystko zbieram z garnka. Wiadomo, frakcje cięższe się osadziły na dole. Będzie taki słoik. O, też wyszedł. Dobra. Elegancko. No i wszystko zalewamy wodą, żeby to wszystko ładnie puściło. Myjemy i załatwiamy następną partię porzeczek. Może teraz dziś załatwię czarne, bo my nie mamy porzeczek. Jeszcze w tym roku mieliśmy białe, a tylko trochę, więc kupujemy od znajomych, którzy mają po prostu na ogrodach. Dobra, ja się z wami żegnam i do zobaczenia.